Zdarzyło mi się kilka razy w życiu czytać takie teksty, w których ktoś nieżyczliwy Kościołowi i chrześcijaństwu pisał szyderczo: a cóż ten Pan Jezus to w zasadzie na tym krzyżu cierpiał? Nawet jeśli cierpiał, to cierpiał kilka godzin. Cóż to jest porównania do tego, co ludzie cierpieli w obozach koncentracyjnych, całymi miesiącami, wyszukane tortury. Cóż to za cierpienie wobec tych, którzy byli torturowani w reżimach południowoamerykańskich. Wyszukane tortury, męczarnie, zabijano ich najbliższych na ich oczach. W Oświęcimiu niektóre matki patrzyły, jak ich dzieci zjadały szczury. Cóż to jest męka Chrystusa? No owszem, to była tortura, ale tylko kilka godzin. Człowiek, który to pisał, nie zna tajemnicy krzyża, a jeszcze bardziej nie zna tajemnicy miłości. W mojej rodzinnej parafii w Warszawie, w głównym ołtarzu jest figura, rzeźba świętej rodziny. Święty Józef pracuje przy warsztacie ciesielskim, Matka Boża krząta się po domu, a mały Pan Jezus, jako chłopiec, pokazuje swoim rodzicom mały krzyż, który wystrugał. Teologowie się spierają, czy Pan Jezus, kiedy był małym chłopcem, wiedział, że umrze na krzyżu. Niektórzy mówią, że tak, niektórzy mówią, że jeszcze tej świadomości nie miał. Ale kiedy chodził po drogach Palestyny i głosił Ewangelię, już wiedział, że Syn Człowieczy zostanie pojmany, umęczony, upluty, ubiczowany, że go wydadzą w ręce złoczyńców i zostanie zabity. Kochani, Witold Wandurski napisał kiedyś taki wiersz. Najgorsza męka wówczas, gdy męki jeszcze nie ma. Pamiętacie w szpitalu noc przed operacją? Człowiek oka nie może zmrużyć. Jeszcze się operacja nie zaczęła, a my już tak cierpimy. A Jezus miesiące całe czekał na Golgotę. On też nie spał po nocach. On też już widział tą krew w snach. On też już słyszał sam swój krzyk. Wiedział, jak to będzie boleć. To jest coś niewyobrażalnego czekać na takie cierpienie. Ale jest jeszcze jedna tajemnica cierpienia Chrystusowego, którego nigdy nie zrozumiemy. Kochani, cierpienie mierzy się oczywiście bólem mięśni, bólem rozrywanych tkanek, ciała, łamanych kości. Ale cierpienie przede wszystkim mierzy się wrażliwością serca. Kiedy ktoś obcy potrąci cię na ulicy, nawet ci ubliży, gdzie łazisz, jak łazisz, co się pętasz, użyje jakiegoś słowa nieprzyjemnego, no to jest nam przykro. Ale zapomnimy o tym za godzinę, za dwie. Jakiś obcy człowiek coś mi powiedział, no było, minęło.
Ale kiedy syn matce powie, odczep się ode mnie, głupia jesteś, to wtedy boli. To się pamięta latami, całymi latami. Kiedy mąż żonie powie, nigdy cię nie kochałem, nigdy nie byłem tobą zafascynowany, nigdy nie dałem ci swojego serca. Takie zwykłe niby słowa, ale w kochające serce wchodzą jak miecz, wchodzą jak włócznia. My nigdy nie zrozumiemy tego, że Chrystus cierpiał, bo mu rozrywali ciało, ale chyba jeszcze bardziej cierpiał, że robiły to Jego ukochane dzieci. Faryzeusze to Jego ukochani dzieci, Sanhedryn to Jego ukochane dzieci, żołnierze rzymscy to Jego ukochane dzieci, ci, którzy pluli, potrząsali głowami, to Jego ukochane dzieci. Dzieci Go krzyżowały. On za nich umierał. I to jest tajemnica cierpienia, nie do wyobrażenia. My czcimy krzyż, ale przecież nie czcimy cierpienia dla samego cierpienia. My czcimy miłość Chrystusa. Niektórzy się dziwią, dlaczego wy chrześcijanie czcicie krzyż? Świadkowie Jehowy próbują być oryginalni i mówią, czy jeśli ktoś by ci zabił kogoś bliskiego, powiesiłbyś sobie pistolet na ścianie, z którego dokonano zbrodni. My nie czcimy zbrodni. My nie czcimy cierpienia. My czcimy miłość. Ja zawsze daję takie porównanie, że kiedy syn przyjdzie do szpitala do chorej matki i weźmie jej ręce, pokręcone przez reumatyzm, wyschnięte, z jakimiś bliznami, ręce już może jakieś wyschłe, może jakieś z żylakami jakimiś, i całuje te ręce, mówi: mamo, to są najdroższe ręce na świecie. To czy on całuje ten reumatyzm, czy on całuje te żylaki, czy on całuje tą łuszczycę, która może się na tych rękach pojawiła. On całuje te ręce, które go przewijały, które mu gotowały, które mu cerowały spodnie, które go głaskały, które opiekowały się w nim w chorobie. Chociaż ręce są wyrazem cierpienia, ręce starych ludzi są często tak bardzo, mają taki bolesny wygląd, to całujemy te dłonie naszych matek z szacunku dla nich. Tak samo całujemy Chrystusa krzyż, całujemy Jego poranione dłonie i stopy, dlatego że tam objawiła się niepojęta miłość. Kochani, pamiętajcie, pamiętajcie, kiedy patrzycie na krzyż. Jezus rozpięty na krzyżu mówi, co ja mogłem dla Ciebie jeszcze zrobić? My często narzekamy, że nam się świat nie podoba, że nam się rodzina nie podoba, że nam się Kościół nie podoba, ksiądz nam się nie podoba, że gdyby to wszystko było inne, to bym ja lepiej żył. A Chrystus mówi, umarłem za Ciebie, co ja mogłem dla Ciebie jeszcze zrobić? Krzyż jest bramą do nieba, bramą od wieków otwartą.
Trudno jest dzisiaj wierzyć w krzyż. Świat odrzuca krzyż. Świat chce, żeby wszystko było wygodnie, ale od krzyża się nie ucieknie, kochani. Od krzyża się nie ucieknie. A wiecie, co boli? Nie krzyż boli. Uciekanie od krzyża boli. Uciekanie od krzyża boli. My się go boimy dotknąć. Pamiętajcie, krzyż jest straszny, kiedy się stoi obok niego, ale kiedy się go dotknie, dotyka się jego tajemnicy. Jezus powiedział, moje brzemię jest lekkie, moje brzemię jest słodkie, a ciężar lekki. Dotknij się krzyża. Być może od wielu lat unikasz jakiegoś postanowienia, że zerwę z grzechem. Bo ci diabeł mówi, nie dasz rady żyć bez tego grzechu. Nie dasz rady, nie wytrzymasz, musisz ten grzech czynić. Powiedz nie. Pamiętam, jak mi kiedyś jedno małżeństwo napisało, że takie mieli wyrzuty sumienia, że mieli w domu tyle płytek pirackich z filmami i oglądali te filmy i takim było żal wyrzucić te filmy, które mieli nieuczciwie. I w końcu mówili, proszę księdza, któregoś dnia usiedliśmy we dwoje, wzięliśmy nożyczki i zaczęliśmy ciąć te wszystkie płytki do śmieci. Proszę księdza, jaka wolność, jakie szczęście. A diabeł nas oszukiwał przez tyle miesięcy, że jeśli to zrobimy, staniemy się smutni, odrzuceni, niedowartościowani i pozbawieni największej naszej radości. Nie krzyż boli, unikanie krzyża boli. Unikanie krzyża boli. Ale kto od krzyża ucieka, znajduje krzyż jeszcze, jeszcze większy. Jest taka historyjka o ludziach, którzy wędrowali przez świat i nieśli na ramionach swoje krzyże, ciężkie krzyże. I jeden z nich doszedł do wniosku, że przecież można sobie poradzić i kawałek krzyża odciąć. I odciął. O, lżej mu się zrobiło, idzie dalej. Ale mówi, po co jeszcze taki długi, długi krzyż? Jeszcze sobie trochę odetnę. I odciął. Zrobiło się lżej. No to szedł dalej, ale mówi, odetnę jeszcze. No to odciął, jeszcze odciął, jeszcze. Został mu taki mały kikucik na ramieniu. Przyszli nad przepaść, głęboką przepaść. Ci, co mieli długie krzyże, przełożyli krzyż przez przepaść i przeszli po krzyżu. Ten z tym kikucikiem został. My też tak tniemy krzyż. Kiedyś modliłem się pacierz rano i wieczorem. Potem rano już odciąłem sobie, bo to rano nie ma czasu, do pracy się spieszę. Wieczorem sobie tylko zostawiłem. A potem odciąłem, że tak w zasadzie to nie codziennie, bo i wieczorem nie mam czasu. Kiedyś chodziłem do spowiedzi co miesiąc na pierwsze piątki, a potem sobie odciąłem, że już tak co drugi piątek, a potem sobie odciąłem, że tylko na święta, a potem sobie odciąłem, że już tylko raz do roku chodzę do spowiedzi. I tak sobie tnę. Kiedyś czytałem Biblię, potem czytałem już tylko dwa zdania, potem czytałem raz na tydzień, a teraz już i z 2 lata jej nie czytałem. I znowu sobie kawałek krzyża odciąłem. I potem mówię, proszę księdza, to chrześcijaństwo mi nic nie daje. Chodzę do kościoła, ale mi to nic nie daje. Pokoju mi nie daje, radości mi nie daje. Przychodzę do kościoła smutny, wychodzę smutny. Idę do kościoła, kłócę się w rodzinie, wracam do domu, dalej się kłócę.
Kochani, w Ewangelii jest napisane: bądź zimny albo gorący, nie bądź letni. Wiecie dobrze, że są takie potrawy, że jak się bierze ją zimną do ust, to nie smakuje. Niedobra ta zupa, ale jak się zagrzeje, jak się zagotuje, Boże, jakie gorące, jakie to jest dobre, a zimne nie do zjedzenia. Wiecie dla wielu ludzi, dlaczego chrześcijaństwo stało się zimne? Dlatego, że im oziębło, że stało się nieznośne, niestrawne, dlatego, że stało się dla nich letnie. Trzeba je zagrzać, trzeba włożyć w tą modlitwę energię, w to wyrzeczenie energię. Trzeba czytać Biblię, trzeba się naprawdę modlić, trzeba się naprawdę spowiadać i to zaczyna wtedy smakować. To zaczyna smakować. Krzyż jest tajemnicą. Kochani, my chrześcijanie rozważamy krzyż podczas drogi krzyżowej, podczas nabożeństw gorzkich żali, ale krzyż jest tajemnicą. Bo jak to jest, to zresztą sam Pan Jezus mówił tajemnicze rzeczy. Jak to jest, że ciężar jest lekki? Przecież ciężar to jest ciężki. A Pan Jezus mówił nie, mój ciężar jest lekki. Jak to jest, że bierzemy sobie trud, żeby było lżej? Jak jest trud, to jest ciężko. A Jezus mówi nie, weź mój trud, a zobaczysz, że stanie ci się lżej. Przypomina mi się tutaj historia. Ornitolodzy zauważyli, że jest taki gatunek ptaków, który na zimę odlatuje gdzieś tam przez wielkie morze. I co ciekawe, te ptaki lecąc przez morze zabierają w dzióbek gałązkę. I z tą gałązką lecą setki kilometrów. Zastanawiali się naukowcy. Po co im ta gałązka? Przecież to ciężkie. Przecież to drewienko dla tego ptaka jest ciężkie. Ile on się musi namęczyć, żeby z tym drewienkiem frunąć tyle kilometrów. Ale podejrzeli, o co chodzi. Bo ten ptaszek z tym drewienkiem w dzióbku, jak leci i się zmęczy, obniża lot, zrzuca drewienko na wodę w morzu, siada na drewienku i odpoczywa. Odpoczywa 15 minut, pół godziny, godzinę, a potem drewienko w dzióbek i leci dalej. Wiecie, dlaczego nie możemy odpocząć? Bo odrzuciliśmy krzyż. Bo odrzuciliśmy wyrzeczenie. Bo chcieliśmy kościoła wygodnego. Bo tak na mszę świętą to się mogę 5 minut spóźnić, a potem 10 minut spóźnić. Jeszcze się pieśń nie zdąży, jeszcze ksiądz nie pobłogosławi. Widzę nieraz w kościele, już ludzie wychodzą, bo krócej, bo skrócić, bo po co? Kochani, smakuje tylko ten prawdziwy krzyż, ten Chrystusowy krzyż. Dlatego należy go przyjąć. Ale przychodzą krzyże, o które nie prosimy. Przychodzą krzyże, nieraz przyjdzie choroba niezawiniona. Bóg nas kocha. Jak mówi stare chrześcijańskie przysłowie, kogo Bóg kocha, kogo krzyżuje. Zawsze nam ksiądz profesor od muzyki w seminarium mówił, tam gdzie jest krzyżyk, śpiewa się wyżej. Krzyżyk podnosi do góry. Krzyż podnosi do góry. I Bóg z miłości do nas daje nam nieraz taki zupełnie niezawiniony krzyż.
Ludzie pokorni przyjmą Go, ludzie pyszni mogą się zbuntować. Dlaczego mnie to spotkało? Dlaczego mnie, a nie innych? Dlaczego mi się gorzej powodzi? Czy przyjmiemy taką odpowiedź, bo Cię Bóg bardzo ukochał? Jeszcze jeden przykład związany z ptakami. To mój przyjaciel opowiedział mi kilka miesięcy temu. Słuchał w radiu audycji o łabędziach. Ciekawa sprawa. Kiedy urodzi się mały łabędź, wykluje się z jajka, to mama łabędzica bardzo się nim opiekuje, bardzo go dogląda, bardzo go troszczy się, karmi go. No i ten łabądek sobie rośnie, rośnie, coraz większy, aż nagle pewnego dnia stara łabędzica dostaje po prostu szału. Zaczyna dziobać tego swojego łabędzia, wali w niego skrzydłami, jakby go chciała zabić. W pierwszej chwili ornitolodzy chcieli tą łabędzicę od tego małego łabądka odciągnąć, ale czekali, co się stanie dalej. A ona bije w to swoje dziecko, w głowę, dziobie, ten łabądek przestraszony, przerażony, zaczyna uciekać, a matka go goni, on ucieka, matka goni, wali, tłucze, on ucieka, ucieka, ucieka i pierwszy raz zaczyna frunąć. Dobra i mądra matka uczy swoje dzieci fruwać w tak brutalny sposób. Kochani, do nieba się nie wchodzi. Do nieba można wefrunąć. I Pan Bóg nas nieraz, przepraszam za słowo, pogoni. Nieraz nas życie pogoni. Nie buntujmy się. To dla naszego dobra. Musimy się przełamać. Musimy nieraz zaprzeć się samego siebie. Musimy dokonać rzeczy, ile razy w dzieciństwie mówiliśmy: mamo, ja się tego nigdy nie nauczę. Mamo, ja się tego nie nauczę, tej tabliczki mnożenia, tego wiersza na pamięć. Mamo, ja się nigdy nie nauczę. Nauczyliśmy się. Ile razy ktoś zdaje egzamin na prawo jazdy, ja się tego nigdy nie nauczę. Nauczysz się. Tylko bądź pokorny i próbuj. Tylko przyjmuj wolę Bożą. Myśli Boga nie są myślami ludzkimi. Bóg jest o nas mądrzejszy. Krzyż jest tajemnicą. Krzyż to jest zaufanie. Krzyż to nie jest logika. Kiedyś ksiądz Janusz Pasierb, profesor Janusz Pasierb napisał: kto szuka kościoła dobrze zorganizowanego? Kto szuka kościoła logicznego? Kto szuka kościoła sprawiedliwego? Kto szuka kościoła bezbłędnego? Ten się potknie o zwłoki Chrystusa na Golgocie. Mówcie to wszystkim, którzy mówią: Kościół mi się nie podoba, bo jest nielogiczny, Kościół mi się nie podoba, bo jest nieświatowy, Kościół mi się podoba, bo jest dziwny. Chrystus był nieświatowy, Chrystus był dziwny i Chrystus był nielogiczny. Jego ofiara była nielogiczna. A Kościół niesie tajemnicę Chrystusa. I zakończę słowami innego kapłana, księdza Jana Twardowskiego.
To był charyzmatyk, który od Ducha Świętego dostał dar wyrażania słowami tego, co niewyrażalne, wyjaśnienia tajemnic, które są nie do wyjaśnienia. Przyznam szczerze, że nad wieloma wierszami księdza Jana się zdumiałem nieprawdopodobnie. I ksiądz Jan napisał dwa takie wiersze o krzyżu. To są w zasadzie nie wiersze, to jest jedno zdanie. Ale posłuchajcie, bo mi to zdanie do dziś pomaga wejść i zanurzyć się w tajemnicę krzyża. Ksiądz Jan Twardowski napisał: krzyż, uśmiech, rana głęboka, to takie proste, kiedy się kocha. I drugi, krzyż to takie szczęście, że wszystko inaczej. Krzyż to takie szczęście, że wszystko inaczej.